W rozwiązaniu takiego równania będziemy na pewno korzystali ze wzorów skróconego mnożenia, bo zobacz, tutaj nie ma innej możliwości, żebyśmy opuścili ten nawias. To znaczy moglibyśmy wymnażać 2 odjąć x razy 2 odjąć x, ale po co? Wystarczy przyjrzeć się tej tabelce. Przypomnę tylko, że w tablicach maturalnych też macie te wzory. I teraz zobacz, dopasowujemy. Nawias pasuje nam do tej części wzoru, czyli musimy rozpisać ten nawias na takie trzy wyrazy. Minusik zostawiam z przodu i rozpisuję. Tutaj jeszcze uwaga na ten minus. Nie wpisujemy minus x, prawda? Tak jak tutaj mamy u góry, ponieważ ten znak minus już jest we wzorze skróconego mnożenia, on już jest tutaj ujęty. Teraz opuszczam nawias. Przed nawiasem stał znak minus, więc musiałem zmienić znaki wyrażenia na przeciwne. Następnie zauważam, że x kwadrat ładnie redukuje się do zera. Zostaje tak 4x to się równa, minus czwórkę przenoszę na prawą stronę, więc mam już plus 12. No i dzielę obustronnie to równanie przez 4, stąd x równa się 3. I to jest rozwiązanie tego równania.